Widzowie, dzisiaj pokazuję wam, jak nagrać film na YouTube'a. Patrzcie, wchodzicie tutaj, klikacie w to. No i macie to, macie tutaj, gdzie jest teraz ten pasek Google, takie ciemne z kwadratem. No i nagrywacie na przykład swój ekran. Potem, jak skończycie swój filmik, wchodzicie w YouTube'a. To jest mój kanał akurat. No i klikacie w plusa. Film. I dodajecie jakiś film. O, mój znajomy.
Kto znajomy?
A nikt.
Cycek, kur!
Mam kolegę w domu, ale to nie ten w tym zdjęciu. No i na przykład to. No, Nelo. Czekajcie. Kurde. No. Prześlij film. Oczywiście na tablecie. No. Wysyłam pliki, przesyłam. No. No i to jest tutorial, jak zrobić filmik, widzowie. To nara.